Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam zacne grono ludzi elementarnie przyzwoitych. Tak swoje filmy rozpoczyna Bartek Stachura z kanału Low King. Ja oczywiście witam na kanale StepBro710, Dawid Dendys. Witam serdecznie moich znajomych, którzy mnie obserwują. I cóż, tematem dzisiejszego odcinka jest Dendys Versum, czyli próba rapowania, lekka satyra też wizualna, którą nagrałem z okazji moich 30. urodzin. Wyjaśniamy, objaśniamy Dendys Versum. Zapraszam. Moi kochani, przechodzimy na bliski kadr. Jeżeli ktoś zapyta dlaczego, odpowiem zgodnie z prawdą, dlatego że zepsuły mi się mikrofony kierunkowe, nagrywam telefonem, a chcę, żebyśmy byli słyszalni, a więc nie pierdolmy, zaczynajmy Dendys Versum, sprawdźmy to. Biorę więc do ręki kubek, zrobię sobie łyka, no i zaczynamy oglądać. Nie liczcie na to, że tu będę po prostu wszystko tłumaczył i wszędzie, ponieważ troszeczkę musi być zasłonięta jeszcze linia, wiecie, jakichś domysłów, na tym polega też sztuka. Jeżeli możemy tak powiedzieć, biorę do ręki tablet, puszczam Dendys Versum od początku i myślę, że to będzie najłatwiej w ten sposób po prostu uczestniczyć razem z Wami w oglądaniu. Czekajcie, włączę sobie, bo wersji ja mam kilka, zobaczyliście już tylko finalną, ale było więcej wersji, więc włączę tylko ostatnią wersję i zaczynamy. No widzicie, wiatr, wiatr, wiatr. Jest złośliwy skurwiel. Dzisiaj będzie wiało. Ciężkie życie jest w Korbielowie, wszyscy o tym wiemy, oczywiście się śmieję. Rezydencja państwa Dendys jest położona w pięknym miejscu. Korbielów to jest piękne miejsce. Ja się często śmieję z tego naszego Korbielowa, ale kocham to miejsce, naprawdę. I zapraszam wszystkich do Korbielowa zawsze. Nie każdy sobie być może tutaj poradzi, ale turystyczne walory tego miejsca są znaczne. Zapraszam do Korbielowa na Świętą Górę Pilską, Make Pilsko Snow Again, again, ale bez polityki oczywiście, polityka jest zła, więc nie mieszamy się tam, ja to też od razu jakby odcinam się. Bo są tu nawiązania w filmie do różnych sytuacji, które się dzieją w okolicy, to są żartobliwe jakieś wstawki, a politykę walić. To jest dla złych ludzi zabawka. Zobaczmy sobie. Makes Pilsko Snow Again. Dendys Versum is on loading now.
Cześć, siemaneczko. Obiecałem kiedyś, że coś jeszcze zarapuję, także 30 wersów na
Tak jak obiecałem, tak też zarapowałem. Samotne lufciarki w twojej okolicy. Lufciarki to są turystki. Mam nadzieję, że pamiętacie o tym. Samotne czasami się zdarzają, tutaj przyjeżdżają, tak? Nasze boisko pięknie zrobione, odnowione, nowe praktycznie chłopakom z Korbielowa. Wielki plusik za utrzymanie tego boiska, to była bardzo dobra rzecz. Dalej mamy Jątek, mamy Babę, mamy Solisko, czyli miejsca, gdzie spędziłem znaczną część mojego życia. Nasza ukochana kolej Baba, pozdrawiam Agatę, Rafała, dziękuję za wszystkie lata współpracy wszystkim, pozdrawiam pana Stanisława oczywiście, było to piękne miejsce. Korbielów.com forum, przeczytajcie, jaki tweet tam jest grany.
Dalej oczywiście krowy mojego wujka, wujaszka pozdrawiam. Szeroki kadr i napis z lustra, rozkmincie go. Jezioro Żywieckie, moje ulubione miejsce na rowerek ostatnim czasem. Fajny wtedy był ładny widok, pamiętam o tym. No i tutaj dzięki za uwagę, ale ta scena, zaraz wam o niej opowiem. Wiąże się z tym śmieszna sytuacja, anegdotka. Było to dobre. I teraz druga zwrotka, gdzie sobie przelatujemy przez kilka moich scen życiowych, jakiejś historii oczywiście. Tak jak na końcu mówię, większość rzeczy zostało zmyślone. Wszyscy o tym wiemy, a może nie? Nie wiem. Chłopaki z Korbielowa bujają w obłokach. Nie zawsze, ale mamy w sobie ten specjalny gen, że też myślimy wielofrontowo, trzeba sobie to powiedzieć. Oczywiście moje green screeny, bawimy się Pilsko TV, wyhaczcie to oczywiście. Narty i alkohol to nigdy nie mogło mieć miejsca oczywiście. Co mamy dalej? Zdjęcie z Londynu, zdjęcie od Łukasza. Dziewczyny z Jeleśni kochają tylko pieniądze? Nie wiem. Życie dalej mnie zachwyca, mam psa Bobika. Dalej piękne nasze górskie chaty. Na Krzemionce, odwiedzajcie to miejsce. Tutaj można sobie również pomedytować jak jakiś buddysta. Krzyżowa tartakami stoi, tak? Pozdrawiam chłopaków z tartaków, robią świetną robotę i należy się im wielki szacunek wszystkim ludziom ciężko pracującym. Odwiedzajcie mój Instagram, by być na bieżąco oczywiście. StepBro710, do usłyszenia. Pozdro, Pilsko 2030, futurystyczna wersja drogi. No i oczywiście na końcu objaśnienie, że jest to satyra, moi drodzy, bo należy o tym pamiętać, że nie wolno do tego podchodzić zbyt poważnie. Lucas Crow, Auto Perdido? Czy ten autor, czy znacie tego autora? Nie wiem. No i ja z Bobikiem, no i w Korbielowie jest też ukryty w wiosce krzyk. Oczywiście jest to nawiązanie do Big Enough, chyba się ta piosenka nazywa. To jest taki, to jest chyba gospel albo country, nie wiem, takie pomieszane, no ale ten filmik był oczywiście słynny. Zawsze chciałem to zrobić, w sensie tą scenkę, bo jest bardzo memiczna. No i taka też wyszła. Krzemionka na końcu oczywiście i boisko. Ładnie ono wygląda, to ujęcie jest super, to boisko świetnie wygląda, jest chyba najlepiej położonym boiskiem w naszym w ogóle powiecie. Wyobraźnia to klucz do szczęścia, pozostań kreatywny, a więc każdemu jednemu polecam to, żeby pozostał kreatywny. Nie będziemy przecież tego filmu całego analizować, w sensie teledysku, no bo to zostawiam każdemu też do interpretacji, to jest ważne. Ja to jakoś szybko przez to przebrnąłem po prostu dla zabawy, no przede wszystkim, żeby to jakoś zobaczyć. Bardziej przygotowałem dla Was serię easter eggów, które tutaj wzięły udział w tym filmie jako rekwizyty, tak? Więc to Wam przygotowałem, już Wam to pokazuję, zaczynajmy.
Okej, moi drodzy, wracamy, odkładam tableta i pokazuję Wam jakieś pierwsze gadżety, które tutaj po prostu mam przygotowane. Przelecimy, przebrniemy przez nie, może coś uda się fajnego powiedzieć. Co do rapowania. Jestem zadowolony, nie rapowałem bardzo dawno, nie jestem raperem, nie mam żadnego skilla, więc cieszę się, że tak to wyszło, bo mi tam dwóch ziomków napisało, że spoko się tego słucha. No to jest chyba najważniejsze. Wiadomo, wszystko jest zrobione warunkami amatorskimi, dla zabawy, więc jestem, szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest to dalej <laughs> muzyka, ale jakiś taki performance można sobie posłuchać. Jest zabawa słowem, jestem zadowolony z tekstu, ale tekściarzem zawsze byłem dobrym, tak uważam. Fajnie to brzmi, szczerze mówiąc. Mnie się to podoba, jak to brzmi. Fajnie, że zarapowałem, wróciłem do starej konwencji. Jestem z tego zadowolony. Dla każdego jednego mówię, jeżeli macie jakieś zajawy, róbcie, bo czas ucieka, za chwilę być może umrzemy. Dzisiaj jest 1 listopada, więc tym bardziej <laughs> trzeba o tym pomyśleć. Więc zawczasu warto realizować swoje zajawy dla siebie samego, dla zabawy. Ten kanał też jest dla zabawy. Wszystko, co robię, jest dla zabawy. No każdy ma jakąś pasję, to jest dużo słowa. Każdy ma jakąś zajawkę, sobie robi. I to jest główne przesłanie tego wszystkiego, żeby robić sobie rzeczy. Bez pierdolenia za dużo już filozofuję, więc pokazuję Wam rzeczy. I zaczynamy. Moi drodzy, łyka tylko sobie jeszcze wezmę. Kolki, macie tą kolkę jeszcze. No i lecę z góry od razu. No coś spadło. Coś spadło, skoro spadło, to weźmy to do ręki. Co tutaj mamy? Karnet GATU, Gliwicka Agencja Turystyczna. Dobre to były czasy. Macie jeszcze takie karnety? W ogóle jest w planach zrobić filmik jakiś ze starych czasów narciarskich. Więc jeżeli ktoś ma materiał, to niech przygotuje. Chętnie pozbieram, zrobię jakiś taki, wiecie, film ogólnie, jak wyglądały początki tego ośrodka narciarskiego lub coś w tym stylu. Chciałbym zrobić taki film. Mam nadzieję, że się uda. 7-10 narty, nauka jazdy. 7-10 się nazywała wtedy, tak, rzeczywiście. Pierwsze jakieś ulotki. Spoko to wygląda po czasie. Tutaj jest karnet. Nie, to jest karnet z baby, ale bez grafiki babowej. Mieliśmy tych karnetów dużo. Pozdrawiam cały czas babę, bo to jest jedna z najpiękniejszych jakichś tam przygód w życiu. Bardzo dużo fajnych ludzi tam poznałem. I do dziś mamy oczywiście przyjaźnie nasze trwają z tymi wszystkimi dobrymi ludźmi, którzy te przyjaźnie jakby pielęgnują i jakoś idziemy, pracujemy razem, spotykamy się. To jest najważniejsze w życiu. Ostatnio mówiłem to na 30-lecie, że udaje mi się z tymi samymi ludźmi to życie pchać. To jest najważniejsze w sensie, no kto miał odejść, ten odszedł, wiadomo, ale z wyciągu mam dużo znajomości, którzy są po prostu całe życie. Gdziekolwiek się widzimy w świecie, lubimy się, szanujemy, zawsze witamy się z pozytywnym nastawieniem. Pozdrawiam wszystkich ziomków z baby. Ostatnio się śmiałem, że jeżeli się ożenię, to odpalę babę, żeby zrobić zdjęcie. Czy jest to jedyna możliwość, żeby baba jeszcze została odpalona? Być może. I nic więcej nie powiem, bo Bo to nie moja sprawa, to nie mój wyciąg. Nie będę mówił nic więcej. Chodzi mi o to, kocham to miejsce i mam nadzieję, że jeszcze się nim kiedyś przejadę, a jak nie, to pozostanę rekordzistą. Dość, lecimy dalej. Kolejna ulotka oczywiście szkolenia narty, snowboard, narty korbielów.pl. Zapraszamy na szkolenia i zapraszamy na content. W tym roku będzie dużo contentu, bo po prostu chodzi o to, że nie wstydzę się, jakby nie wstydzę się. Nie chcę zabijać jakby wyrazu narciarskiego tej strony, ale chodzi o to, że trzeba robić rzeczy dookoła, nie tylko narciarskie, bo inaczej po prostu będzie to smutne i nudne i uważam, że trzeba robić rzeczy wokół, nie tylko narciarstwo, narciarstwo, ale rzeczy też z tym związane. Pokazujemy jakiś styl życia, jakiś tutaj, jak żyją ludzie tutaj, jak się bawią, jaki fajny jest ten sezon. O to w tym wszystkim chodzi i też zachęcam wszystkich, podbijajcie do mnie, jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, chętnie zrealizujemy wspólnie. Planuję zrobić przynajmniej jeden odcinek podcastu na pewno przed zimą. Planujemy jechać na Snow Expo, kilka innych rzeczy, bo potem zacznie się sezon, pewnie nie będzie czasu, będziemy robić rzeczy bieżące, ale wieje. Ale póki co, no to jeszcze tam kilka rzeczy, specjałów chcę zrobić. No. Następny specjal to jest chyba opowieść wigilijna, jeżeli wyrobię się do świąt, ale to jeszcze zobaczymy. Mam nadzieję, że cokolwiek słyszycie i nie przeszkadza wam wiatr. Jeżeli wam przeszkadza, przepraszam, wyłączcie to. Lecimy dalej. Ikona Śnieżnego Dawida. Śnieżny Dawid na szczęście w zimę nie ogrzeje, w lato nie pomoże, jak wiadomo, ale ostatnio rozdawaliśmy to na urodzinach. Oczywiście przypominam, macie jakiś święty obrazek, wciśnijcie za futrynę tego obrazka, za tą obrączkę. Przyniesie szczęście. Nie pomoże, ale przyniesie szczęście. To na pewno, moi drodzy. Lecimy, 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 bo nie ma czasu, bo wiatr się zbiera i chce mi pokrzyżować plany zapewne. Dalej, zdjęcie z Kalifornii. Pyk, Dawid w formie bardzo dobrej, fizycznej. Widzicie to na ujęciach z bliskiego planu w drugiej zwrotce. Dalej, zdjęcie z Londynu. Pozdrawiam serdecznie moją siostrę kochaną, która była wtedy ze mną. Dalej lecimy, motorek i Brawo Sport. Było to zrobione w formie plakatu, ale nie zmieściło mi się w ujęciach, więc jest ta mała wersja, znalazła się w ujęciach. Brawo Sport. Czytaliście, prenumerowaliście, 2,30 kosztowało. Świetne wspomnienie, oczywiście motorek. Też wracam na motorek w przyszłym roku i zrobimy jeszcze coś fajnego. Zdjęcie z francuskiej Legii Cudzoziemskiej, Puy de Mont. Z panem Jackiem Murańskim byliśmy tam i sobie coś tam tworzyliśmy. Podobno. La Cassette Love Step Bro Volume 710, pojawia się tam VHS w tej wersji. To mi zostało jakby z przygotowania rekwizytów, bo nie chciałem się tam tego wyciągać. Gdzieś jest schowane, już gdzieś to wrzuciłem.
Piękne dziewczyny, piękne, piękne oczywiście. O seksie muszą być dowcipy, ale bo inaczej nie jest zabawnie często. Więc nie obrażajcie się o to. Wiem, że żyjemy w prawicowo-tradycjonalnym miejscu, ale miejmy dystans, moi drodzy, miejmy dystans. Zapomnijmy o tym, że akceptowalne jest to, żeby kogoś zdradzać i sąsiada bić po głowie, albo dzwonić na niego, a jak ktoś pokaże tyłek albo coś zażartuje, to już nie. Bądźmy poważni, moi drodzy. Tamoil. Kiedyś rzeczywiście na włoskiej stacji zabrakło mi pieniędzy, bo tam są takie automaty, wiecie, we Włoszech, gdzie się wciska pieniądze i potem się tankuje. Wcisnęło mi chyba 50 euro i nie oddało, nie zatankowało. A potem jak gadałem z rodziną z Włoch, to powiedzieli, że to jest normalne, nikt z tym nic nie robi. Nie jest to na pewno przypadek. Aczkolwiek chyba założę taką stację u nas. Będę wciągał wasze pieniądze, a jednocześnie nie wydawał benzyny. Pozdrowienia z Korbielowa, moi drodzy. Oczywiście temat drogi jest grany, a ja się na ten temat nie wypowiadam, bo stał się już mocno polityczny. No i cóż tu piszę? Korbielów dla Korbielan? Oczywiście, że tak. Przede wszystkim ludzie z Korbielowa powinni tutaj w Korbielowie mieć fajnie. I tyle. Make Pilsko Snow Again. Nie pozwólmy, by zrobili z nas tubylców w rezerwacie. Oczywiście, że się zgadzam z tym. I oczywiście całość jest nawiązana nawiązaniem do teledysku Łony Webera, czyli pozdrowienia z Korbielowa. Wyślij sobie pocztówkę, czyli jeżeli mówisz, że jest źle, no to wcale nie jest źle. To miejsce jest piękne, trzeba tylko inaczej patrzeć. Jest wiele złych aspektów, ale jak wszędzie. Ogólnie Korbielów jest fajny. Nie ma co sobie mówić, że jest inaczej. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Mały Dawid, tutaj mała ikonka w portfelu, możesz ją nosić. Za 5 zł sprzedam, przyniesie szczęście. Lecimy, lecimy, lecimy dalej. Rzecz, która nie weszła do teledysku, czyli na przykład płyta. Zespół Lakier, złota kolekcja Disco Polo. Płyta weszła, była nagrana, ale nie weszła po prostu finalnie po kacie. Tutaj, przepraszam najmocniej. Tutaj książka Lucas Crow, Auto Perdido, bestseller. W Empikach szukajcie tej książki. Jest bardzo dobra. Opowiada o kim? O mnie? Nie wiem. Trzeba by zapytać autora. Tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy z urodzin mi wleciały. Zakaz gry na heligonce obowiązuje wciąż. W całym Korbielowie do świąt, do odwołania, moi drodzy. The Greatest Hits Country. Dziki Bill na końcu. Wiecie już, skąd znacie tego artystę, który na końcu wydziera się nad pasem. Czyli jestem to ja. Kiedyś nagrałem płytę country. Naprawdę Wild Bill sponsorował te nagrania. Pozdrawiam. Odwiedzajcie sklep wildbill.pl chyba się nazywa. Wujka Rafała, rzeczy jeździeckie, konne i tak dalej. Znakomita jakość, znakomite rzeczy. I czapka też się pojawia w pierwszej scenie, więc no, dobre rzeczy. Odwiedzajcie wujka, kupujcie rzeczy na prezent, idą święta, kupujcie komuś na prezent. Jeżeli jeździcie konno, również jakość jest bardzo wysoka. wildbill.pl. Polecam serdecznie jeszcze raz, pozdrawiam wujaszka.
Davido Italiano, Kolendy dla papieża, kolejna kaseta. Nie kojarzycie tego? Nie mieliście tej kasety? U mnie stała obok czerwonej kasety ich troje i obok pierwszej kasety zespołu Golec Orkiestra, z której pochodzi piosenka, a dzisiaj jest 1 listopada, oni są z nami niepokonani bodajże. Pamiętajmy o tym. <laughs> Fajna to była kaseta, pamiętam to. Pamiętam, jakieś golce przyjechały tutaj i w jednym z domów brały rekwizyty, takie stare rzeczy i dostaliśmy taki autograf od nich. Wtedy byli na równi z Małyszem, może nie, ale to były te czasy, więc byli bardzo popularni i byli tutaj. No wiadomo, że są z okolicy, więc to jest normalne. Kolejna rzecz, która nie weszła finalnie do teledysku, ale została stworzona. Rzeczywiście powstała kolorowanka dla dzieci Przygody psa Bobika. A Bobik wszedł na samym końcu ostatnim trafem do teledysku. Kocham to zwierzę. Szanujcie swoje zwierzęta, kochajcie je, bo świat bez zwierząt byłby bardzo zły. Tak, więc zwierzęta należy szanować. Pamiętajmy o tym. Są naszymi przyjaciółmi. W ogóle ostatnio czytałem o humbakach, że humbaki to są takie pływające wielkie, chyba z rodziny delfinowatych, nie wiem, ale że mają altruistyczne zapędy do tego stopnia, że bronią samodzielnie po prostu przed napadami delfinów chyba, czy orek, inne gatunki. To jest w ogóle, nie posiadając, nie wynika z tego dla nich wielka jakaś szkoda, jakaś wielka zasługa, w sensie nie mają z tego wielkich korzyści. To jest tak świetna historia, te pozytywne zachowania zwierząt uczą nas bardzo dużo, więc czerpmy z tego. Slovakia City, Grade, Dacio, GTA. A może jeszcze jakieś powstanie tutaj. To zdjęcie mi się zawsze kojarzyło z misją Cezar Bialpando, jeżeli ktoś grał. Tutaj mamy, byłem w Rio na Słowacji. Pozdrawiam Rio de Clean, fajne miejsce w sumie. Tutaj jakaś naga kobieta, prawie że naga. Nic mi o tym nie wiadomo. No i cóż, zostało mi tutaj jeszcze wycinek z gazety. Oczywiście żartobliwy, nikogo nie dźgam. Żartobliwy, dwie bramki w 2 minuty. Kogo pozdrawiam w tym momencie, jeżeli to ogląda ten człowiek i on będzie wiedział o tym, że to jest nawiązanie do jego dwóch bramek, które strzelił w 2 minuty. Niech zostawi komentarz o treści basenik, bo on wie, o co chodzi. Moi drodzy, lecimy dalej. Tu jest jakieś zdjęcie, gdzie ostatnio sobie zrobiłem dla zabawy z Butik Nikor, dziewczyna z farmy Wieleśni. Polecam serdecznie, ja zrobiłem sobie podobny tam w relacji, oczywiście się śmiałem. Pozytywnie się śmiałem, nie wyśmiewałem, bo robią świetną robotę. Zapraszam więc do Jeleśni, do butiku Nikor, do dziewczyn tam. No ale dlatego to zdjęcie wtedy zrobiłem. Kto mnie śledzi na tych moich grupach zamkniętych, ten wie mniej więcej, że to wszystko jest kontynuacją, ale tutaj po raz kolejny to wrzuciłem. No i na końcu World and Glamour, czyli zakończyliśmy do 30 żyliśmy rozdziałem Ski and Village, a teraz zaczynamy World and Glamour. A jak? Czemu nie? No i trzy ostatnie napisy tutaj zostały chyba. Tu jeszcze jest karnet CT Pilsko Jątek, zaczyna się zima, zapraszamy serdecznie na narty. Będzie jeżdżone, miejmy nadzieję. No i te napisy. Krzyżowa tartakami stoi. Raz jeszcze wielkie Wielkie oczywiście 5 dla chłopaków, którzy pracują ciężko. Jesteście mega ważni. No i chłopaki z Korbielowa bujają w obłokach, co udowadniam na tym filmie. Moi drodzy, tyle w tym temacie. Cóż mogę Wam powiedzieć? Fajnie, cieszę się, że zrobiłem ten filmik na 30-lecie. Dendys Versum powstało. Mam nadzieję, że nikt nie jest obrażony, że to wszystko jest satyrą. Mówię to po raz kolejny, więc jeżeli się coś tam znalazło i ktoś to widzi, to znaczy, że ja to napisałem lub zrobiłem, wydrukowałem, więc miałem na myśli, żeby ktoś to zobaczył i żeby to wyśmiać. Więc jeżeli ktoś się czuje mimo tego urażony, to już dziś przepraszam. Nie ma to... Trochę zachowuję się jak Kubera właśnie po walkach, czyli ja nie mam zamiaru, wiecie, jakichś konfliktów, szpilek nikomu wbijać. To wszystko jest satyra, śmiejemy się. Cieszę się, że mi się to udało, bo podoba mi się to, jak to jest zrobione. Też ja sobie po prostu jakiś tam większy materiał zgromadziłem, jakąś doprowadziło to do jakiegoś tam przeskoku u mnie w nagrywaniu, w sensie, że coś sobie tam porobiłem dłużej. Na pewno męczące jest takie długie nagrywanie, bo 2 miesiące prawie trwało nagrywanie tych wszystkich ujęć, przygotowywanie wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, i muzyki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy będę coś nagrywał dalej? Nikt tego nie wie. Ja też tego nie wiem, gdyż jestem już stary, a są inne rzeczy do robienia, które robię na co dzień i sprawiają mi taką samą przyjemność, na przykład basen i narty i inne rzeczy. Więc, moi drodzy, zbliża się zima. Jakie są plany na zimę? Wstawać wcześnie, kłaść się spać późno, imprezować razem z moimi zimowymi przyjaciółmi, poznać jakichś fajnych nowych ludzi, przeżyć przede wszystkim zdrowo zimę. Tego życzę też wszystkim moim przyjaciołom zimowym. Życzę też, i to mówiłem ostatnio Kamilowi, pozdrawiam Cię serdecznie, Kamil, ale wszystkim to mówię i mam nadzieję, że będzie tak dobra zima, że my ze sobą nie będziemy rywalizować ani w internecie, ani nigdzie indziej, tylko po prostu, wiadomo, zdrowa konkurencja napędza to wszystko, etc., etc., ale chodzi mi o to, żeby nie było między nami wszystkimi złych emocji, więc życzę dzisiaj z tego miejsca wszystkim, żeby sezon zimowy się udał wszystkim i żebyśmy wszyscy objeździli go zdrowo. No i powoli idźmy w tym kierunku. Róbmy kontenty, moi drodzy, wszyscy, żeby tutaj w tym Korbielowie było przyjemnie, było ładnie, tak jak jest dziś, bo dziś jest bardzo ładnie. Kochajmy się nawzajem, bo to jest najważniejsze w tym momencie. Rozwijajmy talenty, nie tylko te takie zgodne z linią główną, które tutaj wszędzie są, tylko też tych małych twórców doceniajcie, żeby każdy tam młody człowiek mógł się rozwijać, robić swoje rzeczy. Szanujmy wszystkich, tolerujmy kogo trzeba, kogo nie trzeba, nie tolerujmy oczywiście, bo taka jest prawda. I cóż, żyjmy sobie wspólnie. Dzięki raz jeszcze za uwagę, moi kochani. Zapraszam na nartykorbielow.pl, na Facebooka, na Instagram, gdzie się będą pojawiały oczywiście jakieś rzeczy. Na TikToka, na Instagrama Stepbro, aczkolwiek ja tam zniknąłem, pojawiam się dopiero po pół roku, zniknąłem, teraz wracam. W sensie chodzi mi o to, że miałem inne rzeczy, którymi się zajmowałem. Jak ktoś pyta mnie, dlaczego nie nagrywam, bo po prostu mam inne życie, które Które chciałbym oczywiście więcej nagrywać innych rzeczy, bo ja mam strasznie dużo pomysłów, uwielbiam to robić, ale po prostu no jest życie też realne, które sprawia, że trzeba żyć. I nie można tylko nagrywać, niestety. W innym miejscu może byśmy nagrywali cały czas. Tutaj musimy żyć też normalnie i dlatego też ja się starzeję na przykład, jak widać po każdym miesiącu nagrywania, że jestem coraz starszy. Nikt nie zatrzyma czasu, nawet ja. Ja jestem chłopem, więc nie żyję z urody, tylko żyję z pracy rąk własnych. Pozdrawiam wszystkich chłopaków, facetów. Jesteście super silni, robicie gigantyczną robotę i musimy o siebie nawzajem wspominać i pamiętać, że należy się nam pochwała za to. Dziękuję raz jeszcze za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że będziemy nagrywać dalej. Ciekawy może być content i że będzie się coś działo. Dziękuję raz jeszcze. Do zobaczenia. Najlepszości wszelakiej dla Was.